Hej wszystkim! Pierwsze co, to jak mój głos jest taki trochę dziwny, <laughs> to no jestem trochę chora. No to więc nagrywam vloga. Patrzcie, jakie światło. No to więc jest godzina 19:29. No to więc jeszcze dzisiaj mam parę rzeczy do zrobienia. Teraz muszę zrobić trening, muszę dać psu jeść, powyciągać no, garki ze zmywarki. Nie, powyciągać naczynia ze zmywarki. <laughs> Muszę iść się wykąpać. Chcę pomalować jeszcze dzisiaj paznokcie, nie wiem, jak to pójdzie. Jest już dużo czasu później, już jest 22:32 jest. A teraz wezmę sobie maseczkę, zrobię. Znalazłam jakąś w szufladzie. Dobra. Po prostu nałożę na twarz. Umyłam jakby swoją twarz. Nie zmyłam rzęs jeszcze, ani nic, tylko umyłam jakby twarz, żeby nie mieć nic na skórze. Teraz zapalę.
Okej. Nareszcie to otworzyłam. Nie wiem, czemu tak ciężko było to otworzyć. 10-15 minut. Okej, ja będę trzymać 10 minut. Wezmę sobie, nastawię ten timer. Dobra, nastawię na tak 7 minut, bo jakby już natrzymałam trochę tą maseczkę. Start. 7 minut. Zaraz, godzina 7 minut. Co? Nie. 7. Pa, 7 minut. Teraz czekamy. Nie. Okej, umyłam twarz. I teraz będę iść się kąpać. Boże, już 25 minut nagrywam. Jezu. I teraz wezmę, rozczeszę włosy i pójdę szybko pod prysznic i się szybko wykąpię i nie wiem, mi się włosów tak nie chce myć. Okej, odezwę się do Was jutro, bo już mi się dzisiaj nic nie chce. Ja tylko idę się wykąpać, zrobię skincare i idę do łóżka, bo naprawdę mi się nic nie chce. Już jest za późno.
Hej, to więc jest następny dzień i jest już za 15 pierwsza, może. Mój głos dalej jest... <clears throat> No. Teraz maluję se ten piegi. Kupiłam w Rossmannie taki ten pisak do robienia piegów. Bo ja myślałam, żeby nakleić se rzęsy, bo mnie tak wkurza malowanie rzęs, jakby, ale próbuję się powstrzymać i dopiero sobie nakleję, jak będę jechać na wakacje. Też chcę dzisiaj pomalować paznokcie, mówiłam wam to wczoraj. I to zrobię. Mam nadzieję, że to zrobię, bo tak jakby odkładam to tak na następny dzień i to tak. No ale teraz się pomaluję, ubiorę się, a jeszcze muszę uczesać włosy jakoś i pójdę ten na ogródek, bo grill będzie. Ja już tak bym chciała wakacje, to jest... Och, ja tak wyczekuję tych wakacji. Tak czekam na te wakacje i te dni coraz tak dłużą się. Okej, wezmę się, skończę malować i w ogóle się ogarnę cała i do was się odezwę. Okej, skończyłam się malować, wzięłam, uczesałam włosy. Nie wiem, czy mi się podoba, tak jak się uczesałam, ale no, tak, <laughs> nie wiem. Ale no, musiałam tak, bo mam tłuste i po prostu no, wczoraj mi się nie chciało myć, ale dzisiaj umyję. I patrzcie, mój outfit. Mam bluzkę białą i spodenki. Okej, jednak zmieniłam mój outfit. Mam takie spodenki różowe z kwiatuszkami i taki t-shirt. Boże, ja <laughs> mam tak dość mojego głosu, mojej chrypy. Ugh. No, ale tak wyglądam. Idę na grilla zjeść i ubieram te klapki.
Hejo, wróciłam i teraz nie, nic mi się nie chce, ale muszę podmalować paznokcie. Zanim zrobię paznokcie, to zrobię sobie... Teraz sobie zrobię matchę jeszcze, bo dawno nie piłam. Znaczy dawno, zaraz wczoraj chyba piłam. <laughs> No to bardzo dawno. Ale wczoraj zrobiłam taką, że jakoś niedobra mi wyszła i zrobię sobie. To więc teraz będę malować paznokcie i wybrałam taki niebieski kolor. I tak, maluję je na podłodze. No tak, miałam malować paznokcie, ale bo pomalowałam jedną rękę, ale zmyłam, bo jakby później poszłam jakby do światła, co nie przy oknie i jakby... No to więc je zmyłam. Hej, sorry za światło, bo jest ciemno, bo jest burza. Na razie tak nie pada, ale strasznie padało w ogóle. Taka ulewa była. No, ale ja chcę się pożegnać, bo już jeszcze dzisiaj miałam nagrywać, ale tak naprawdę, no, dzisiaj nic nie robię i też nie chce mi się nic i pogoda, no, jest taka, jaka jest. Jest straszna burza cały dzień, normalnie grzmi i pada. No to więc świetnie. Już będzie wszystko w tym filmiku. Jak Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i widzimy się w następnym. Pa, pa!